Z czym się nie zgadzałeś?
Na przykład e, dzisiaj jak gadałem z moim e, kumplem, i to też jest takie niekoniecznie zero-jedynkowe, ale on wspominał o czymś takim, że dla niego tylko i wyłącznie muzyka klasyczna jest przyswajalna. I niektóre piosenki uwielbieniowe, ale cała reszta współczesnej kultury to ściek. Naciskiem głównie na muzykę rapową, nie? W duż...
No, to musiało zaboleć w takim razie.
To znaczy w dużej mierze się z nim zgadzam w tym kontekście, nie? Bo uważam, że jest bardzo dużo muzyki rapowej, która degeneruje, która psuje młode umysły. Bardzo dużo, szczególnie w czasach, kiedy jest mocny nacisk na hedonizm, kiedy jest jawny brak szacunku względem kobiet, wiesz, i seksualizacja i tak dalej, i tak dalej, nie? Traktowanie człowieka w sposób instrumentalny, wykorzystywanie siebie nawzajem, nie? Czy rapowanie o broni, o jawnej nienawiści i tak dalej. Uważam, że tak, masa jest zła w muzyce i w ogóle w nowej kulturze.
No ale tak, ale to, to jest, masz wybór, masz wybór, czego słuchasz.
Ale z drugiej strony to jest tylko narzędzie. Tak, z drugiej strony to jest tylko narzędzie. E, wcześniej wspomniany Tau nawinął e, na ostatniej płycie właśnie e, bardzo piękny wers, który, o, o którym wspominałem też jemu, że chyba najbardziej do mnie trafił z całej płyty jeden wers, nie?
Bo wiesz, sorry, bo
Że to tak jak nóż. E, możesz nim zabić, no bo jesteś wolny, ale możesz nim pokroić chleb i go rozdać głodnym. I tym samym jest rap. Tym samym jest każde inne narzędzie.